W dzisiejszym odcinku pokażemy, gdzie jest w tej chwili Bitcoin. Przejdziemy przez kryptowaluty. Dzisiaj był dobry dzień, a także pokażemy parę newsów, w tym jak Bitcoin próbuje zbanować Bitcoina, a także silny cios od strony Chin w kierunku Stanów Zjednoczonych i jak właśnie teraz zaczynają być powoli przeceny, czyli ten spadek, o którym mówiliśmy na rynku mieszkań. Więc jeżeli się Was interesuje, zapraszam na odcinek. Cześć, ja nazywam się Maciek, to jest 321 Crypto. Zaczynamy. Wszystko co powiem jest tylko i wyłącznie moim zdaniem. Więc Bitcoin, nic się nie zmienia. Zobaczcie, tutaj ten Head and Shoulders raczej nie wypali w tym momencie. Można to wykasować. Jednak nadal spadamy tutaj do dołu, więc jeżeli sobie przełączymy na inną oś czasu, zobaczcie, mógł wypalić w tym miejscu. Widzicie? Ten shoulder, czyli wtedy jakbyśmy wzięli tutaj właśnie te wicki, o mniej więcej w tym miejscu byłby nasz head and shoulders, czyli w tej chwili te wyłamanie mogłoby pójść górą i osiągnąć właśnie ten target około 10 tysięcy. Czy tak będzie? Nie wiadomo. W najbliższych, powiedzmy, 9 godzinach powinniśmy się przekonać, czy będziemy iść tym tutaj torem pomiędzy jednym tym supportem a oporem i taki squeeze nastąpi, czyli będzie z jednej strony ściągane przez tutaj opór, tutaj przez support, ale zobaczcie, że cena balansuje na granicy właśnie tej dwusetki na półgodzinówce, a już jest pod nią na jednogodzinówce, czyli ten jakby trend zaczyna się zawsze od wewnętrznej osi, więc to jest taki znak typu bearish. No zobaczymy, jak to wygląda. Zobaczcie, za każdym razem cena jest wypychana bardzo, bardzo silnie do góry, ale mogą to powodować wiadomości, które nadchodzą właśnie też ze Stanów, o których powiemy też później. Więc szybko dzisiaj po prostu nic się nie zmienia na rynku złota. Nadal jesteśmy w tym naszym trójkąciku, jak powyłączam te rzeczy tutaj, widzicie? Więc mieliśmy wybicie, ale nie tak wysoko, jak myślałem, i potem tutaj spadek też nie tak nisko, jak myślałem. Też mam tutaj tą granicę wzrostową, czyli też w złocie obserwujemy tutaj właśnie tą konsolidację, która jest typu właśnie bullish, więc złoto może wybić nam górą.
Srebro. Ta trend linia, zobaczcie, jak jest testowana. Zazwyczaj jest tak, że jeżeli mamy jakiś breakout, to jest wybicie, retest i cena idzie dalej. Jednak jeżeli cena wybija dołem, to też ma retest, tak zwany kiss for goodbye i spada dalej. Więc z srebro, zobaczcie, na razie tutaj się konsoliduje i wszystko wskazuje na to, że podążamy tym trójkątem. To jest ten opór właściwie jest, no powiedzmy, nieważny, ale odbił nam się parę razy, więc jeszcze go będę trzymał. I tutaj mogę narysować kolejną taką trendlinię. Zobaczymy, może po tym będzie się wspinał w takim jakimś trybie tutaj, takim kanale, który charakteryzuje się wyłamaniem do dołu bardziej. I wtedy może byśmy byli w tym trójkącie. No na razie nie ma sensu wchodzić, dopóki ta sytuacja tutaj się nie rozwinie bardziej. Platyna nadal, jeszcze możemy sobie rozsunąć ten kanał tutaj. Nadal jest w tym kanale, ale zobaczcie, zaczęło łapać support tutaj. Widzicie? I też można tutaj zobaczyć na mniejszej osi czasu pewnie taki head and shoulders powiedzmy. O, mniej więcej na godzinówce. O, zobaczcie. Tutaj, tutaj i tutaj. Trzy takie właśnie głowy. No, zobaczymy, może też wszystko, widzicie, układa się w ten sam taki mamy support, mamy trójkąt i zobaczymy, jak będzie z tym wyłamaniem. Czy taka sytuacja trochę patowa na rynku, pauzowa bym powiedział. I pallad podobnie. Więc nic tutaj nie zmienia. Frank nadal w price boxie, jednak tu może być retest. Zobaczcie, tu moglibyśmy postawić linię, że wyłamaliśmy się z tego head and shoulders. Wszędzie są head and shoulders teraz, widzicie? I to jest taki retest i być może frank będzie leciał do góry. To jest typowe zagranie typu bullish. Euro PLN-u, identyczna sytuacja. Korona pewnie, korona może mieć, może to być double bottom, spójrzmy. Właściwie to ja patrzę tylko na godzinówki, to jest w ogóle chore. O. Na 6-godzinówce tak samo to widać, więc korona, double bottom i w tej chwili może lecimy właśnie na te wyłamanie tego wszystkiego, czyli możemy jeszcze tak zrobić i polecieć do góry. Zobaczymy, jaka będzie tutaj, zobaczcie, silne odbicie jest od tego tutaj oporu, więc nie ma sensu teraz się ładować, bo cena bardziej będzie szła do dołu. I być może wtedy właśnie potwierdzimy ten tutaj nasz trójkąt i cena tak się zawinie.
Podobnie jest korona euro. Dopiero zaczyna ten ruch tutaj. W tej chwili na koronie. Korona musi się wydobyć z tego price boxu tutaj. Na razie nie ma sensu tutaj coś robić. Ten opór, który dałem wczoraj, trzyma się. Zobaczcie, cena przekroczyła i zaraz wróciła z powrotem do niego. Ta trend linia od biedy, nie, no dobrze, ładnie trzyma się tutaj, ale jest tutaj wyrównanie, więc to nam daje jeszcze drugą trendlinię. Spójrzmy i teraz korona do euro ma trójkąt o równej podstawie. Zobaczymy, czy wyłamie go górą. Dużo energii się zbiera, więc może być jakieś wyłamanie. Funt nadal w price boxie. Uj. Tu mamy odwrócony head and shoulders, czyli target może być do dołu na 4,82. Funt do dolara to samo. Zobaczcie, i opada w dół. Tutaj może być retest tego, czyli tutaj właśnie mamy ten spadek, retest i do dołu. Target tego to dolar 20. Dolar do PLN-u. Bardzo ładna formacja. Zobaczmy, tutaj zaczął się dolar wyłamywać. O. I te przebicie, wybicie tego 3.983 może będzie tym właśnie zawróceniem tutaj. O, zobaczcie. I tak by poszło właśnie do góry. No zobaczymy, zobaczymy. Energii jest bardzo dużo, więc na dniówce już zobaczcie, jak się zregenerowała. To mówi o jakimś tutaj dużym, dużym ruchu. No i dolar do euro. Też jesteśmy jeszcze nadal tutaj w tym ciągu, ale już zaczyna dolar wychodzić o wiele lepiej. Wszystko zależy na tym, jak się skończy właśnie ta dzisiejsza świeca. Jeżeli popatrzymy sobie na naszą listę monet, dzisiaj bardzo dobry setup dałem, zaraz go tutaj znajdę. Znaczy, takie setupy są bardzo często, zresztą nie ma co tutaj mówić. Momencik, o, proszę bardzo. Zaraz, gdzie jest ta kawa? Kawa bardzo ładnie dzisiaj wystrzeliła, już Wam pokazuję. O, proszę bardzo. Tutaj dałem ten setup, że jest kupno retestu w tej chwili. Tutaj pokazałem na mniejszej osi czasu, na zoomie, jak to wszystko wygląda. I chwilę potem, chwileczkę potem, dosłownie minuty potem, Tutaj mniej więcej pokazywałem. Bum! Cena doszła dotąd. Od razu taką świecę. No i tutaj sprzedałem i było dobre. I takie właśnie setupy dajemy cały czas. To są takie od 5, 10 do 20 takich procent. W sumie codziennie można było coś tutaj upykać. Inną taką walutą jest właśnie QLC, która też dobrze tutaj wygląda. Można tutaj zrobić retesty. O, tu był retest dobry na 160. Jak sobie zmniejszymy na godzinową oś czasu, to tutaj właśnie był higher high i dobre kupno będzie dopiero po przekroczeniu 165. Ja akurat kupiłem na tym reteście 160, więc nadal jeszcze mam tutaj punkty. Tu mam gdzieś mniej więcej na 161 postawiony stop loss, więc jest całkiem nieźle. Energia bardzo szybko rośnie. Zobaczcie, na dniówce też dobrze wygląda, na tygodniówce też bardzo dobrze wygląda. I zobaczcie, QLC, ok? QLC, zobaczcie, jaki ma market cap. Tylko 3 miliony. Wystarczy, że ktoś wejdzie tutaj, nie wiem, z paroma bitcoinami i ta moneta od razu będzie pompowała. A jeśli zobaczymy sobie na wydarzenia takiego QLC, spójrzcie i boom, zobaczcie, ile ma newsów, ok? Także drugą taką monetą, którą też tutaj obserwujemy, jest VITE. Momencik. Patrzcie, też pełno newsów i VITE jest u nas tutaj na liście. Tu dałem ten setup gdzieś. Kupno retestu. Część ludzi w to weszła. Potem o tym przecięciu też dałem tutaj wejście. Potem tutaj kupno retestu na tym punkcie, jak poszło do góry. No i w tej chwili doszliśmy do 188, czyli mniej więcej kupno retestu 25%. A to jest dopiero początek tego ruchu. Spójrzcie na energię na tygodniówce, zaraz eksploduje, czyli być może będzie taka szpica na 298, czyli mówimy tutaj jeszcze od tego punktu, możliwe 60% zarobku. No i tych monet jest tutaj ogromny, cały, cały ogrom. Na przykład Lend, który pompuje, zobaczcie. Tutaj w tym parabolicznym ruchu jeszcze postawiłem tutaj właśnie test. Dałem od 1079, jak ktoś wchodził, jak byłem zalogowany w innym, proszę bardzo, 29%. Ciach. Właściwie to nie, powinno być więcej niż 29%. Nie, 29%. I nadal idzie Lend do góry. W tej chwili nie ma sensu się ładować do tego, bo będzie spadek. Jest to bardzo dobra taka analiza, jak ktoś chce zobaczyć bańki na rynku. Jeszcze Ontology też dzisiaj dałem. Ontology kupno powyżej 607, proszę bardzo. I Boom! Co prawda tylko 4%, ale ja akurat byłem na dźwigni, więc wpadło tam kawałek grosika. I jeszcze co tam? No dużo różnych innych dawałem. Nasz DREP, proszę bardzo, jak poszedł ładnie do góry. Akurat musiałem skasować te wszystkie wykresy tutaj, ale tutaj mniej więcej przy przecięciu wchodziliśmy w 42 bodajże. Jak mówiłem przy tym reteście. Na 4-godzinówkę. Tak, o tutaj przy tym reteście właśnie dałem. I poszliśmy do góry na kanał. O, nasz DREP, ERP, zobaczcie, EDR. Tutaj na 27, na 29 dawałem wejścia, żeby trzymać i boom, 85%. Dziękuję. Jeszcze coś tam też dałem, ale już nie pamiętam. Dużo innych wejść też było. Na przykład był też swojego czasu Navcoin. To był Golden Cross i tu w tym miejscu na 1400 mówiłem o reteście. I proszę, też 27%. Ja często kasuję te wykresy, żeby mieć lepsze pole widzenia, bo później jak już tyle linii, to nie za bardzo coś widać. Więc na razie na tym suporcie, który dałem, tutaj się on kumuluje. Energia na tygodniówce bardzo dobra. Na dniówce troszeczkę musi się NAV odrobić. Tutaj proszę bardzo, kupno retestu. Tutaj dałem na tej osi. Zobaczcie, tu poszedł do góry, zretestował do dołu i potem poszedł do góry. Ja mniej więcej wyszedłem gdzieś tylko tutaj, więc miałem tak no, 6%, ale paru ludzi trzymało do tego momentu, a on poszedł jeszcze wyżej, do 18. Nigdy pamiętajcie, że topu nigdy nie złapiecie, ok? Także niektórzy wychodzą tutaj, w tej chwili tu dawałem te retesty, myślałem, że będzie jeszcze głębszy, ale tutaj był i dwóch akurat ludzi, bo mam podziękowania, weszło właśnie w tym drugim reteście, przy tym właśnie 0,5 Fibonacci poziomie, no i na razie trzymają, mają jeszcze zapas. Tak wygląda właśnie Telegram i tak wyglądają właśnie nasze setupy, więc jeżeli ktoś traduje na Bitcoinie do dolara i ma dużo strat i ciężko coś tam ugrać, to zobaczcie, jakie to są szanse. Cały czas się pojawiają, cały czas są i cały, cały czas wszystko idzie do góry. Na przykład jeszcze mieliśmy tutaj Chiliz, proszę bardzo, kupno retestu na 132, boom, do góry, kupno breakoutu na 140, boom, do góry. Tutaj od tego ruchu do tego 6%. Ktoś trzymał, kolejny 9%. I boom, tutaj teraz kupno retestu, ale coś Chiliz bardzo dobrze się trzyma, więc prawdopodobnie nie dojdzie do tego retestu tutaj. To tyle. Przejdźmy do wiadomości. Zobaczcie, Fear and Greed Index 40, czyli zaczyna rosnąć. Dlatego dzisiaj te monety tak zaczęły iść do góry. Jeszcze tylko sobie zobaczymy Bitcoin Dominance.
Bitcoin Dominance. O, proszę bardzo. Zobaczcie. Dominacja Bitcoina leci w tej chwili bokiem. Więc jak dominacja leci bokiem, to właśnie mamy takie hype, ale energii już jest bardzo dużo, więc jeżeli ta dominacja rąbnęłaby dołem, to mówimy tutaj o spadku, nie wiem, do 62%, to by był po prostu naprawdę mega alt season. Po prostu wszystko by szło do góry, wszyściutko by szło do góry. Po prostu mega. Jeszcze z naszych monet nie popnął nam Troy BTC. To jest setup, który dałem już jakiś czas temu i dopiero dzisiaj troszeczkę zaczął się ruszać, ale jeszcze, jeszcze, jeszcze nie to. Ja to kupiłem na 38 i jeszcze trzymam. Uważam, że to ma rację dojść do 50, więc będzie co z tego zbierać. Zobaczcie na ilość energii, jest mnóstwo tej energii. Po prostu mega energia, więc ja to będę trzymał. Trochę zawiodło mnie o Ontology, bo dzisiaj troszeczkę spadło i w ogóle jeszcze dzisiaj mieliśmy Ravencoin, który też dał nam. Ravencoin mniej więcej dałem kupno breakoutu. Widzimy tutaj. Jeszcze to dopiero teraz ten dump dopiero teraz się stał. Czyli kupno tego breakoutu, potem kupno na 240. Niestety nie wszedłem w ten breakout, wszedłem na 240 i pociągnąłem to gdzieś na 2% na dźwigni. Także sami widzicie, tu 2%, tam 5%, no dużo jest tych setupów. Oczywiście stop loss trzeba mieć w miejscu właściwym. Zobaczcie, Donald Trump, ten John Bolton, ten jego taki sekretarz Departamentu chyba Ochrony Państwa, tak? Wydał swoją książkę, w ogóle nie wiem, jak można wydać książkę, jak się jest tak o takich rzeczach, jak się jest właśnie tak ważną osobą, no ale mniejsza z tym, wyciekło tam, że właśnie Trump mówił dla właśnie tego ministra Skarbu Państwa, że teraz idź za Bitcoinem, że dorwij go i ten. Widzicie, jak dolar jest ważny dla Stanów Zjednoczonych, bo bez dolara jako dominacji, no Stany nie będą istniały, bo nie będą mogły tak drukować tej waluty, więc w tej chwili tutaj mi się nie podoba. I być może to jest właśnie taki początek. Już widzieliśmy, że w Indiach też go blokowali pierwszy raz od strony banku centralnego, ale sąd powiedział, że nie, że wszystko jest w porządku i teraz chcą go w Indiach zablokować prawnie. No zobaczymy, jak prawnie można zablokować. Pamiętajcie, że protokołu się nie zablokuje. To nie jest tak, że ktoś przyjdzie i zamknie sieć Bitcoina. Takie coś jest niemożliwe. To trzeba było odłączyć cały internet, a wiadomo, że wtedy byłby już game over, prawda? Więc Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie, ale oni muszą sobie zdać sprawę, że wchodzą na wojnę, ponieważ widzieliście DeFi i tyle, ile jest intelektu tam ukryte i tyle ludzi prowadzi swoje firmy i to wszystko, więc to jest taki początek jakby, nie wiem, wojny pomiędzy ludźmi a rządem, bo no jeżeli zabraniają pracować, zabraniają rozwijać, tak jakby wam zabraniali dostępu do internetu i wszyscy by się rozwijali, a tego akurat nie moglibyście robić, to wkrótce może spowodować jakieś zamieszki, rozumiecie? Czy tym bardziej, że jest wszystko dodrukowywane i ludzie wkrótce zobaczą, że po co mają pracować za ciężkie pieniądze i płacić 50% podatku, spłacając jakieś pożyczki ludziom, których nigdy nie wiadomo, gdzie ta kasa idzie, jakichś firm, które są blisko drukarki, a oni będą żyć w biedzie przez kolejne 50 lat. Tak ludzie nie będą żyć. Więc sami widzicie, że ten fiat właśnie, czyli ta wiara w pieniądze właśnie zaczyna się lekko chwiać. I każdy mówił, o, ale jak to możliwe, że ludzie przestaną wierzyć w pieniądze? I właśnie to zaczyna tutaj nam wchodzić, że ludzie powoli zaczynają mieć mieszane uczucia na temat systemu bankowego i innych rzeczy bankowych. Wczoraj pokazałem tę sondę, młodzi ludzie nie ufają bankom. No i proszę bardzo, Chiny w tej chwili próbują zachwiać dolarem w tej właśnie takiej ciężkich czasach dla Stanów Zjednoczonych, gdzie wszystko jest dodrukowywane, wszystko jest nie tak, tutaj bezrobocie, tutaj takie inne bariery i Chiny chcą wprowadzić swoją walutę jako dominującą tam w Azji, która będzie się opierała na takim koszyku walut jak yuan i chiński jen, okay? Czyli 60 do 20%. Więc te wszystkie kraje azjatyckie chcą właśnie coś takiego wprowadzić, żeby się odczepić od Stanów. Tylko wiecie, to jest takie jedno pytanie, jeżeli nic nie wiadomo, co jest w Chinach i wszelkie cyfry są kłamliwe, to wątpię, żeby świat zaufał im, więc być może świat może zostać podzielony niedługo na takie dwa kręgi. Ten nasz kręg tutaj zachodni i cały właśnie azjatycki, czyli AZ, od początku do końca. No zobaczymy, jak to biegnie. Na pewno Chiny nie dadzą sobie tak wszystkiego tutaj odebrać, bo wiadomo, teraz następuje deglobalizacja, firmy przenoszą wszystko z Chin do różnych innych krajów, aby nie być uzależnionym tylko od Chin, więc to się Chinom nie podoba, gdyż oni tracą dużo ludzi, jeżeli zostanie bezrobotnych. W Chinach może być zmiana wtedy władzy, bo jak ludzie wyjdą na ulicę w takiej ilości, to nie będą ich mogły powstrzymać różne systemy. A jak wiadomo, ludzie pod wpływem głodu i wszystkich innych rzeczy nie będą siedzieć w domu. To już nie jest to samo, co było kiedyś. Więc następuje tutaj niezły rozłam. I w tym wszystkim właśnie wchodzi tutaj nam DeFi, czyli Decentralized Finance, gdzie nie musimy ufać bankom, które dają nam procent lub minus procent na lokat, A ufamy właśnie algorytmom zdecentralizowanym w sieci, czyli nikt nie ma do nich dostępu. Jest to rozproszone, nie ma jednej jakby, nie wiem, banku, który trzyma nasze pieniądze i albo nam da, albo nam nie da, tylko mamy po prostu dostęp cały czas, mamy my klucz do tego i inwestujemy. To jest najnowsze, co nadchodzi w tej chwili dla tego systemu finansowego, który jest i który no, już nie działa. Już sami widzicie, że to już nie działa, już jest coraz, coraz, coraz gorzej z tym wszystkim, więc wszelkie rzeczy, mówię, które będą właśnie eksplodowały, to będą właśnie z DeFi, zobaczycie. No i zaczęły się przeceny na powoli na rynkach tutaj właśnie mieszkalnych. I tutaj była cena 10 370 zł za metr, a już zeszła poniżej 10 tysięcy. Czyli zobaczcie, tak jakbyśmy na wykresie to pokazywali, to by było coś takiego, że ceny szły, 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 szły i teraz już jest coś takiego i zaczyna opadać. Czyli mamy tutaj do czynienia z czymś, powiedzmy, na wznak, nie wiem, co tutaj można pokazać, co ostatnio tak dużo, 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 dużo szło. I tak to właśnie jest przedstawione. Spójrzcie. O, to jest coś takiego. O, ceny szły, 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 aż do pewnego momentu i cofnęły się trochę. I teraz zaczyna się. To jest typowa bańka. Więc jak ktoś ogląda wykresy, to dokładnie widzi, co następuje kiedy. Jeżeli kąt nachylenia ceny przyrostu zaczyna przypominać taki paraboliczny start, powiedzmy, no to już wiadomo, że ta cena się nie utrzyma. To już jest po prostu hype, jak jest napędzany i tak zwany FOMO, Fear of Missing Out. FOMO, Fear of Missing Out, gdzie ludzie po prostu zrobią wszystko, żeby wejść na daną imprezę. Po prostu zrobią wszystko, żeby się dostać obok. Czy jest to kupno, nie wiem, czegoś tam, czy wejście na imprezę, czy pojechanie gdzieś. I jeżeli nawet naukowo to udowodniono, że strata nie boli nas tyle, co patrzenie, jak coś ucieka bez nas. I wtedy jesteśmy w stanie zrobić wszystko, wejść za cokolwiek, gdziekolwiek, zrobić wszystko, żeby tylko tam wejść i poczuć się lepiej, nawet jak za sekundę wiemy, że jest już po prostu po ptokach. Wtedy najwyżej nie słuchamy wszystkiego, co się do nas mówi, tylko my tam chcemy być już teraz. To tak jak już tłumaczyłem to wiele razy, jak mamy nasz domek, a tutaj sąsiad robi zarąbistą imprezę i nas nie zaprosił, to my zrobimy wszystko, po prostu wejdziemy oknem, aby się tylko tutaj znaleźć, nawet na samym końcu tej imprezy, nieważne jakim kosztem. Więc tak jak mówię to zawsze, uczcie się czytać wykresy, bo to musicie przyciągnąć. Nie ma sensu oglądać takich kanałów jak mój czy tam innych, jeżeli nie praktykujecie swoich wykresów, jeżeli nawet nie podejmiecie tej rękawicy za darmo. Macie szybki start w zakładce wideo, macie Telegram z powiadomieniami, możecie nawet tylko popatrzeć, jak to wszystko wygląda, bo będziecie musieli się tym zająć waszymi finansami. Więc show me the chart and I'm gonna tell you the news. Na razie.